A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie tygodniowe dla wszystkich znaków na czas od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Oczywiście karty były tasowane i zobaczymy, co tutaj na ten tydzień będzie chciało się pokazać. Tradycyjnie e, trzy e, karty, wspólna energia. I mamy tak. Siedem kielichów, e, paź kielichów i trzy denary. Myślę, że jest to wspaniała energia w tym tygodniu, na ten tydzień, tak? Marzycielska trochę. Pod spodem mamy też umiarkowanie, czyli raczej łączenie, łączenie, staranie się właśnie znaleźć nić porozumienia, łączenia takich rzeczy właśnie wydających się niemożliwymi, nowe drogi, które przed Wami się tutaj otwierają, marzenia też bardzo prawdopodobnie, tak? Więc tutaj myślę, że warto po prostu sięgać po te kielichy. Może Was w tym procesie, jeżeli pozwolicie sobie na to, coś zaskoczyć. Może to być bardzo zaskakujące dla Was. Może dać Wam dużo przyjemności, radości i takiej właśnie świeżości też, odświeżyć Wasz obecny stan. I co? Współpraca, tak? I tutaj jest wymagana, myślę, że od nas współpraca na takim wysokim poziomie i to, że właśnie z innymi ludźmi jesteśmy w stanie więcej zrobić niż w pojedynkę, tak? Więc bardzo fajna energia się pokazała. Myślę, że jeżeli jakieś tam sprawy też macie do załatwienia, to też jest to dobry czas. Tak jak powiedziałam, może coś Was zaskoczyć. Myślę, że może, że, że dojdzie do współpracy, tak? Jeżeli oczywiście odważycie się sięgnąć właśnie po któryś z tych kielichów, wejść na jakąś drogę. Więc to jest też w tym procesie, myślę, że bardzo ważne, żeby dać sobie szansę I może to być bardzo zaskakujące, tak? I tak jak powiedziałam, szukajcie raczej tego, co Was łączy z innymi ludźmi, niż tego, co Was po prostu dzieli i łączcie te rzeczy niemożliwe, tak? Łączcie tą wodę z ogniem. Dobrze, a teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało u poszczególnych znaków zodiaku. Podzieliłam tutaj na żywioły oczywiście. I zobaczymy, co tutaj u znaków ognistych. To co robić w tej sytuacji najlepiej? Mamy tutaj pięć kielichów. A czego nie robić? Mamy tutaj arcykapłana. Więc tutaj, jeżeli chodzi o znaki ogniste, to taka podpowiedź, żeby nie rozpaczać za czymś, co już po prostu odeszło, tak? Co się nie sprawdziło, to po prostu już odpuśćcie sobie, już nie wracajcie do tego. Kierujcie się właśnie ku nowemu, próbujcie nowych dróg, bierzcie się za te nowe kielichy i jeszcze po prostu niejedno na pewno Was po prostu zaskoczy, mile, mile zaskoczy i stawiajcie na współpracę. A czego nie robić? Nie starajcie się być jakimiś autorytetami dla innych, nie wymuszajcie niczego też od innych. Co bym tu jeszcze mogła dodać? Też myślę, że jeżeli ktoś stawia się w roli właśnie takiego autorytetu, też oczywiście jeżeli sami tego nie pragniecie, tak, takiej, takiej jakiejś rady, to nie słuchałabym, tak, po prostu kierowała się bym swoimi emocjami i tym, co Wam właśnie serce podpowiada, tak, a nie inne osoby. E, więc tutaj myślę, że te wskazówki są tutaj e, najważniejsze. E, I też może warto zwrócić uwagę na swoje wartości, którymi kierujecie się idąc przez życie. Sprawdźcie, czy na pewno one są wasze, czy, czy nie są one po prostu mm, narzucone Wam, tak, w jakiś tam, w jakimś tam momencie życia, tak? I one po prostu nie są wasze, nie są spójne z Wami tak naprawdę. Więc też y, można się nad tym zastanowić. Dobrze. Teraz będą znaki y, wodne. Zobaczymy, co tutaj u znaków wodnych.
Dobrze, znaki wodne. Co robić? O, proszę, pięknie. I czego nie robić? Znaki wodne, otwórzcie serce. Może jakaś nowa miłość też pojawić się. Um, może ktoś właśnie do Was przyjdzie z tym kielichem, z tym otwartym sercem, więc jak najbardziej przyjmijcie to. Też bądźcie otwarci na innych, nie bójcie się dzielić miłością z innymi. Tej miłości wystarczy dla wszystkich, tak? Więc bardzo piękna energia tutaj jeszcze w połączeniu z, z tymi tutaj trzema kartami, no przepiękne możliwości tutaj się przed Wami właśnie otwierają. Oczywiście jeżeli spróbujecie wejść na jakąś drogę, tak, tutaj może też Wam nieznaną, ale próbujcie. Może Was jeszcze wiele zaskoczyć i, i po prostu stawiajcie na tą współpracę. Czego nie robić? Yy, Królową Mieczy tutaj mamy, żebyście nie byli tacy oziębli, nieczuli, yy, oceniający bardzo. Yy, Jeżeli oczywiście yy, może też być to energia, tak, jakiejś osoby, więc ja bym powiedziała, żeby tutaj jej nie słuchać, tak, nie zamykać tego serca, bo ona może właśnie jakoś tak przez pryzmat swoich doświadczeń na przykład doradzać właśnie w taki, w taki sposób z takimi niskimi wibracjami, tak? Tak jak powiedziałam, bo królowa mieczy też może być zgorzkniała, więc na to zwróćcie uwagę. Więc otwierajcie serce, przyjmujcie też, jeżeli ktoś Wam właśnie to serce też daje. Czy to jest nowa miłość, czy przyjaźń, czy jakieś inne otwarcie, tak? To po prostu zwróćcie na to uwagę i, i korzystajcie z tego, bo tak jak mówię, może to Was bardzo pozytywnie zaskoczyć. To, co będzie się po prostu działało. Dobrze. Teraz zobaczymy, co u znaków powietrznych.
Dobrze, to tak, to co robić? Mamy słońce, czego nie robić? E, mamy kochanków. E, więc bym powiedziała, e, że wyraźnie widzicie wszystko. Będzie też to dobry, sprzyjający czas dla Was. Ale też tak jak powiedziałam, że wyraźnie możecie widzieć swoją sytuację. Więc to też jest ważna taka wskazówka, tak? Że wiecie, na czym stoicie. Słońce oczywiście to też duża aktywność, więc bądźcie aktywni. Oczywiście uważajcie, żeby, żeby po prostu nie spalić się w tej aktywności. Ale tak jak mówię, jest to, myślę, że dla Was dobry, dobry czas. Czego nie robić? Mamy tutaj kochanków. Myślę, że nie dokonywać jakichś radykalnych wyborów, takich ostatecznych. Mamy tu jeszcze pod spodem asa mieczy. Nie odcinać czegoś lub kogoś ostatecznie, tak? Że może jeszcze sprawa się rozwinąć, więc tutaj bym się wstrzymała, że nie jest to czas na właśnie jakieś cięcia. Więc tak tutaj to bym widziała tutaj tych, tych kochanków. Więc dajcie, dajcie sobie jeszcze po prostu szansę. Oczywiście dając sobie szansę też możemy, czy w relacji różnego typu właśnie wchodzić z tą osobą na nową drogę i to będzie już inna relacja, tak? I to może być bardzo zaskakujące efekty i postawić na tą właśnie współpracę na takim już wysokim poziomie. Oczywiście, żeby w tej samej relacji wejść na inny poziom, oczywiście no to nie obędzie się bez, nie obędzie się bez rozmowy, bez otwartości i bez y, y, zmian tego, y, co po prostu nie służyło tej relacji, więc to też jest bardzo y, istotne. Dobrze, a teraz zobaczmy, co pokaże się u znaków y, ziemskich.
A jeszcze tutaj wracając, może też być tak, że um, ale myślę, że tutaj u nielicznych, że co robić, tak? Że wyraźnie widzicie swoją sytuację, jak ona wygląda, a czego, czego nie robić. Może tutaj skoncentrować się możemy na tych kochankach, tak? Że po prostu nie wchodzić w tą, w tą re, w, re, w relację. Jeżeli widzicie, że, że to nie ma wszystko sensu, tak? I, i cały y, intuicja Wam to podpowiada. Y, I też y, Wasz organizm też Wam podpowiada, tak? Y, że, że, że tu nie ma sensu w to wchodzić, to po prostu y, nie róbcie. I wtedy ten as mieczy można zinterpretować, żeby właśnie odciąć się, tak? Więc myślę, że też może być druga taka wersja. Ale tak jak powiedziałam, to jeżeli już osoby widzą wyraźnie, że z tego już po prostu nic nie będzie, tak? Że to już czują każdą komórką, że, że to już jest po prostu koniec, więc w takim wypadku nie wchodźcie. A jeżeli wahacie się, to tak jak powiedziałam, jak najbardziej możecie jeszcze sobie dać tutaj szansę. Dobrze, tak jak powiedziałam wcześniej, teraz na końcu znaki ziemskie. Zobaczmy, co tutaj u znaków ziemskich. Co robić? Mamy tutaj koło fortuny, czego nie robić. Mamy dziewięć buław. Więc myślę, co robić? Poddać się temu, co przyniesie to koło fortuny, tak? Ponieważ są to jakieś wcześniejsze wasze działania, starania i tutaj zaczną przychodzić pierwsze efekty tego, tak? To jak działaliście. Oczywiście czasami działamy inaczej i chcielibyśmy, żeby co innego przyszło. No to tak, tak, tak nie ma. A więc yy, trzeba być spójnym yy, w tych działaniach, tak, żeby przychodziło to, co chcemy. Więc tutaj przyjdzie czas zbiorów yy, przewidywalnych, Więc to będzie bardzo różnie wyglądało. Czy po prostu z utęsknieniem czekacie na te efekty, czy wręcz odwrotnie boicie się. Czego nie robić, nie upierać się. Są nowe drogi przed Wami, tak? Jeszcze nie jedno Was zaskoczy. Stawiajcie w przyszłości na tą współpracę z innymi na wysokim poziomie. Więc tutaj także bym powiedziała, nie bójcie się, że ktoś Was na przykład skrzywdzi, więc jeżeli tutaj chodzi o jakieś za-, do, zaufanie do drugiej osoby, do jakiegoś przedsięwzięcia, więc myślę, że też warto, ym, warto otworzyć się na to, tak? Ym, żeby tutaj nie blokować się. No i tak wygląda, czy, oczywiście jeszcze mamy tutaj rydwan pod spodem, więc też myślę, że trzeba, żeby te emocje, myśli yy, i działania szły w jednym kierunku, tak? I tak jak powiedziałam, yy, yy, róbcie tak, żebyście nie bali się w przyszłości yy, tych owoców, tego koła fortuny, tego, co będzie yy, przychodzić. Więc w ten sposób yy, działajcie. Zawsze myślcie o tym, yy, jakie to przyniesie rezultaty, te wasze działania, tak? Yy, więc yy, drogi przed wami, różne drogi przed wami. Yy, nie bójcie się wejść na jakąś nową drogę, ponieważ, tak jak mówię, ma dla Was jeszcze wiele tutaj, jest wiele niespodzianek dla Was. Dobrze, tak wygląda czytanie na czas od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia dla wszystkich znaków. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!